Mama!
Tata! Bingo! Blue! Dobra, co my tu jeszcze mamy? Dla wujka Prążka od babci.
O, dajesz, dajesz.
Bardzo proszę, wujku Prążku.
Dziękuję, Blue. Ho, ho, najlepszy kucharz świata. Dzięki, mamo.
Ej, no najlepszy kucharz świata to przecież ja.
Oj, obydwaj jesteście.
Ten jest dla babci od Bandżiego.
To od tatusia.
O, dzięki, Bandżuś.
Proszę cię bardzo.
Uuu, cóż to jest? O, to koszulka. Co tu jest napisane? Chwileczkę, niech no założę okulary. Chwileczkę, niech no założę okulary. O.
Co tam jest? Jej, to torba lekarska.
A, materac dmuchany w kształcie wyspy!
Pizza!
O tak, piłki tenisowe!
A ten jest dla Blue od mamy i taty.
Ale fajnie! Dzięki, mamo i tato! Uuu. O, cudowny! Będziesz się nazywał Bartolomeo.
To chyba wszystko. Rozdane.
Chlop, chlop, święta!
Tak! Tytuł tego odcinka Blue to Chlup, chlup, święta. Pozwól, że przedstawię ci moją rodzinę, Bartolomeo. To teraz też twoja rodzina.
Czy ty aby na pewno wiesz, jak zgrillować to mięso?
A co mam na fartuchu?
Wujku Prążku, poznaj Bartolomea.
Siema, Bartolomeo, miło poznać. O, sorki, Bartolomeo, ktoś mnie właśnie próbuje zdmuchnąć do basenu. Ale opowiadaj! Oj, ty, ty!
A oto moja kuzynka Stopka. Wesołych świąt! <laughs> Nie przejmuj się, ona tak po prostu już ma.
No chodź, Mafinko, bo jeszcze się spóźnisz do pracy.
Zaraz, tylko zjem śniadanie.
To moja kuzynka Mufinka.
Cześć, Bartolomeo. Wybacz, muszę zmykać do pracy.
Prom za chwilę odpływa.
A, spóźnię się! Pa, dzieci!
Szminka!
A, szminka! W tę zwrot i szminka! Mm.
Uwaga, pasażerowie! Prom odpływa!
A, pa, dzieci! A!
Hurra! Zdążyłaś!
Hurra!
Mufinka ma teraz dużo na głowie. Chodźmy, zapoznam cię z Bingo. To moja siostra Bingo. Bingo, poznaj Bartolomea. To jego pierwsze święta u Łączków.
Hej, Bartolomeo, czy ty...
Krokoatak! Puszczaj Bartolomea, ty krokodylu! To jego pierwsze święta u Łączków! Mufinko, pomóż!
Przez ciebie spóźnię się do pracy!
Bartolomeo! Czy wszystko w porządku? Hmm, może przedstawię cię mojemu tacie.
Ją! Mam ją!
Ta gra nazywa się Wskocz po piłkę.
Kto teraz?
A!
Następny!
Tato, poznaj Bartolomea.
Jak się masz, Bartolomeo? Chcesz zagrać we wskocz po piłkę?
Bartolomeo!
Mam ją! Nie możesz tracić piłki z oczu, wiesz?
Och, Bartolomeo, tak mi przykro, że tata złamał ci rękę.
O, Roxy, ja mogę zrobić ten sos pieczeniowy.
Ale nie ma potrzeby. Kupiłam sos w proszku.
No coś ty, ja zrobię taki prawdziwy.
Ciociu Roxy, czy znajdzie się może ręcznik dla Bartolomea?
A może babcia pójdzie na górę po jakiś ręcznik dla ciebie, co?
Oczywiście. Wrzucili cię do wody, Bartolomisiu?
Wszystko sprawka taty.
Ogrzejemy go.
A, babciu, nie!
Co?
On ma złamaną rękę!
O, biedactwo, nie miałam zielonego pojęcia. Wybacz, Bartolisku.
Chodźcie, wujek Radzio i ciocia Fryzia dzwonią.
Prążek, czy ty na pewno poradzisz sobie z tym mięsem, co?
A na fartuchu co mam?
Oj, szkoda, że was tutaj nie ma z nami.
Byłoby fajnie, mamo.
A, zobacz, co dostałam na święta, wujku Radziu!
Wow, ale ekstra!
Oj, ty!
Hej, a gdzie jest Blue?
Przepraszam za to całe zamieszanie, Bartolomeo. Mam nadzieję, że i tak dobrze się bawisz. Co mówisz? Jak to? Chcesz wracać do domu?
Córeczko, zobacz, kogo tu mam.
Fryzia!
Hej, Blue, wesołych świąt, skarbie.
Tobie też wesołych świąt.
A ten mały piesek to kto?
Ma na imię Bartolomeo. To są jego pierwsze święta u Łączków.
O, no i jak mu u was?
Cóż, nie najlepiej. Najpierw zaatakował go krokodyl, potem tata złamał mu rękę, a babcia mu tę rękę wytarmosiła.
O, ja cię.
Chcę wracać do domu. Powiedział, że moja rodzina jest trudna.
Daj mi go tu bliżej na momencik.
U, okej.
Miło poznać, Bartolomeo, jestem Fryzia. Też dopiero co dołączyłam do rodziny Łączków. I powiem ci w sekrecie, że... Oni są trochę zwariowani.
Hej!
Ale warto dać im szansę. Naprawdę.
Tak, ale zwykłą karkówkę to każdy jeden umie zrobić.
O, Prążek, to jest pyszne.
O, naprawdę?
Są przekochani.
A, Bartolomeo, gdzie moje klucze?
Szybko, prom odpływa!
A, lecimy, pa, dzieci!
No to wesołych świąt, kochani.
Wesołych świąt! I zdrowie Bartolomea! Zdrowie Bartolomea! Witamy cię w rodzinie, ziomek!
Tato!
<laughs> Sorki, stary.
Dobra, raz, dwa, trzy, werandziakiem jesteś ty!
W porządku. Hop do łóżek! Jak wstaniecie, to już będą święta.
Hurra, święta!
A kiedy będziecie spać, nawiedzi was werandziak.
Hurra!
Ale Mikołaj przychodzi tylko do miłych dzieci, które śpią jak susły.
Już śpimy!
Ci, co podglądają, nic nie dostają. Ho, ho, ho. Czy ktoś tu zerknął?
Nie, nie, ja mocno śpię i nic nie widziałam.
No, mam nadzieję, że nic. Ho, ho i ho. Wstawać, dzieci, mamy święta!
Hurra!
Sprawdźcie, czy Mikołaj Werandziak coś wam przyniósł.
Ja dostałam kulę śnieżną. Ja piankę do golenia.
A ja taki piórniczek.
Ej, to jest mój piórniczek.
Tato!
Binguś, tak to się nie robi.
Ale to moje.
To prezent Blue w ramach zabawy. Później ci go odda.
Okej, przepraszam cię, Blue.
Już jest! Hurra, Mufinka przyszła! Mamo, pamiętasz, co obiecałaś?
Tak, pamiętam. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ nocuje u nas Mufinka, więc możecie położyć się spać trochę później.
Hurra!
Trochę później, trochę później!
Mufinko, możemy dzisiaj...
Wiesz, że kokosy mają w sobie wodę?
Ło, co ci się stało, Mufinko?
Ojejciu, ktoś tu nie miał poobiedniej drzemki.
Ja jestem lamą! Idu, idu, dado! Niam, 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 niam!
Czy ja się nie przesłyszałam? Tytuł tego odcinka Blue to nocowanka.
Ale z ciebie słodki, różowy stoperek.
O co jej chodzi, wujku Prążku?
Pamiętacie, jak byłyście mniejsze i ucinałyście sobie drzemkę w ciągu dnia?
Tak.
I jak podrosłyście, to już nie musiałyście drzemać, tak było?
Tak, teraz śpimy tylko raz.
Tak, w nocy.
Bo wiecie, Mufinka właśnie teraz przestawia się na to, żeby już nie spać w ciągu dnia.
O.
Au!
Stop, tatek.
No dobra, Mufinko, pójdziesz wcześnie spać.
Hej, nie! My dziś kładziemy się późno.
A, no wiecie, pora na mnie. <laughs>
Cześć, Mufinko! Au!
Kokosy!
Mamo, obiecałaś, że położymy się dziś później.
Wiem, moje misie, ale musimy zmienić nasze plany, ponieważ Mufinka nie miała drzemki.
Przecież obiecałaś.
Jedna zabawa, potem spanie.
O,
Nadmuchiwana gitarka!
O, mam pomysł! To będzie bardzo długa zabawa. I położymy się dopiero, jak ją skończymy.
Tak! Subcio!
Okej, jedna zabawa i spanie.
Świetnie. A jaka zabawa?
Restaurację!
Restaurację!
A! Więc mężu i Spinko, pójdziemy sobie na powolną kolację do restauracji?
No jasne, skarbie.
Dobry wieczór. Witamy w naszej restauracji znanej z szybciutkiej obsługi. A dla ilu osób stoliczek?
Dla trzech.
Oczywiście. Raz, dwa. Widzę tylko dwie.
A, obudź się, Spinko!
A! Obudź się, Spinko!
Nazywam się Bubu Babu.
Bubu Babu musi do łóżeczka.
A nie, wcale nie! Ona kocha roślinki.
A! Nie cierpię roślin!
A!
Weź się ogarnij, Spinko!
<clears throat> Już jesteśmy.
Ciu, ciu! Brrr, brrr. Przystanek muzeum!
Spinka, jesteśmy w restauracji.
Oto karty dań.
Dzięki, tylko ostrzegam, że będziemy bardzo długo się namyślać.
Nie będziecie.
Nie mogę się zdecydować, skarbie. By! Wiesz, że kokosy mają w sobie wodę? Puszczaj go!
Spinka, co ty wyrabiasz?
A, a.
Moja restauracja!
A, to nie jest koniec zabawy.
Blue!
Chyba jednak pójdziemy sobie na frytki. Chodźmy, moi mili. Frytki!
Frytki, pyszne fryteczki. O, dobry wieczór. Życzą pani sobie... Hej!
Frytki!
Oj, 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 okej, okej. Droga pani, proszę nie trząść budką.
Trzy razy frytki, proszę. Nie śpieszy się nam.
Pani koleżanka słania się na nogach.
Nie, nic jej nie jest.
Dobra, to cztery dolarusie od państwa.
A, jak zapłacimy, to będzie po zabawie.
To jaki jest plan, skarbie?
Już wiem! Biegnij, Spinko!
Okej!
Hej, stać! Płacić!
Jeszcze nie koniec zabawy!
Wspaniale, skarbie.
Policja!
Czy to pan dzwonił na policję?
Tak, nie zapłaciła mi.
Stać! Policja!
Pędź, flamingo, pędź!
Wow, Mufinko, ty się naprawdę słaniasz.
Stać!
Z panem się już pożegnam.
Niech pani ją zabiera i osądzi.
A wy słuchajcie, jak koleżanka kupuje frytki, to musi za nie zapłacić.
Tak jest, pani policjantko.
Sorki, pani policjantko.
Dobra, dziewczynki, do łóżek.
Ojej, to nie fair. Miałyśmy się bawić do późna.
Bomblu, ale jest późno. Spójrz, już ósma.
Jest bardzo późno!
Jest bardzo późno!
Hurra!
Nie ma hura, dzieci. Wasza kuzynka nie miała drzemki i powinniście były się o nią zatroszczyć. Mufinka już dawno powinna spać. Spójrzcie na nią.
Policja!
Spinko!
Spinka!
Wracaj!
Ta zabawa już się skończyła, dziewczynki!
Już pędzę, flamingo!
Nic ci nie jest, Mufinko?
Mufinka, królowa flamingów! <laughs> Blue, to nie koniec naszej zabawy. Połóżmy się spać jeszcze później.
Nie, Bingo, zróbmy inaczej. Ach, Spinko, spójrz! Policjantka tu biegnie! Szybko za mną! Nie dogonisz nas, policjantko!
Dzieci! Już ja wam pokażę!
A!
Schowaj się tutaj, Spinko!
Okej, Blue.
Tutaj nigdy cię nie znajdzie.
Dzięki, Blue.
A teraz cichutko. Sprawdzimy, czy jest bezpiecznie.
O! Dobra robota, Blue.
Dzień dobry, Blue.
O, nie wyspałam się.
Może za późno się wczoraj położyłaś?
Tak, to pewnie dlatego.
Blue.
Tak, Mufinko?
Czemu jakiś flaming śpi sobie w moim śpiworze?
<laughs> Długo by opowiadać.
Co to kalambury?
To łatwe, Mufinko. Najpierw losujesz kartę
Ale nikt nie może jej zobaczyć, rozumiesz? Rozumiem.
i patrzysz, jaki ma obrazek. Okej, już wiem.
Co było na karcie? Nie, Mufinko! Ale ja chcę zobaczyć!
Oj, nie, słońce. My nie patrzymy na kartę. Blue przedstawi nam ją gestami.
A my będziemy zgadywać. A.
No to gotowe?
Gotowe?
Gotowe? Yy, orzeł?
Yy, to jest nogal brunatny.
Nie orzeł?
Ibis. Wiewiórka!
Nie?
Żuraw.
Kurczak!
Stopciu, masz jakiś pomysł?
Kaczka!
Tak!
Hurra!
Hurra!
Bingo, gratulacje.
Juhu, moja kolej! Ja chcę spróbować!
Ej, Mufinko!
Dawaj!
Pooglądaj jeszcze, żeby się nauczyć, dobrze?
Dobrze, babciu.
No dawaj, Bingo, losuj kartę.
<laughs> Uuu, bardzo lubię tę kartę.
Blue, będziesz jadła płatki? Tak, będziesz jadła płatki.
Płatki ciężkie.
Ha?
Powiedziałam płatki ciężkie.
O! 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 O co tu chodzi? He, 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 co te płatki takie ciężkie? Muszą mieć bardzo dużo żelaza.
<laughs>
O! O! Co za życie.
Ciężki.
O! O!
<laughs> Ciężka.
Co tu się dzieje?
Tu, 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 tu. U, o!
Ciężka.
Mm. O! Mm, ale jak to? Ech, ja cię kręcę. Mamo, czy aby na pewno muszę dzisiaj myć zęby?
Tak.
W takim razie...
Córciu, co zrobiłaś z zaproszeniem na urodziny? Zapisali tam adres.
Zium.
O, tutaj jest. Wystarczy się po nie schylić.
Ciężkie.
Że, że co?
Owoc!
To jest wąż.
A, zabierzcie go!
<laughs> Oto dzida. Ryba.
Dzida! O.
Nie przejmuj się. Ryba.
A, już łapię. Marchewka!
Tak, o to chodzi. Popatrz, co on potrafi.
Siu!
Ognisko.
E, dorosły.
Ha? Auć, moja pupa! Do wody, do wody, do wody! O. Ryba!
Jej! Ryby.
Ryby!
Pieku, pieku, pieku.
Talerz?
Dzięki. Burak z ogniska?
O, dzięki! Banana?
Tak.
Tu są jeszcze sałatki.
O, wyglądają przepysznie.
O, jak ja kocham sałatki!
Dziękuję.
O, zielenina!
Bingo, będziesz grała mamę, bo też jesteś ruda.
Będę się bardzo starać, żeby niczego nie popsuć.
Spokojnie, na scenę.
Rututuru.
To ja!
Pewnego dnia... E, czekajcie, jak masz na imię, mamo?
Chilli.
A no tak. Pewnego dnia Chilli była na spacerku i yy, to było przed urodzeniem dzieci, czyli dawno temu. Chilli uwielbiała grać w hokeja i... Yy...
Tańczyć!
A, no tak, i tańczyć.
Mmm, nieźle się ruszałam.
Ale była bardzo samotna.
Wcale, że nie.
Właśnie, to nieprawda.
Sama prawda. Więc ona... E, jak poznałaś tatę?
On to pamięta inaczej, ale powiedzmy, że na imprezie w Londynie.
Masz natychmiast umyć zęby, młoda damo!
Naprzód, naprzód! Basen już niedaleko. O, idź prosto! Ugh. Wszystko fajnie, ale one wciąż mnie ignorują.
Skądś to znam?
Czemu wy po prostu nie możecie iść przed siebie?
Chyba nie potrafią. Musisz im pokazać.
Dzieci, patrzcie! Chcę wam coś pokazać. Bup, bup, bup.
Oj! Nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Trudno, lepszego pomysłu nie miałam. Bum. <laughs> Dawaj, Zielonik, jesteś już duży i możesz chodzić sam.
Zielonika to chyba na razie przerasta.
Gadanie, po prostu mu się nie chce. Bum. <laughs> Przed siebie. Bum. Nie, nie, nie do góry. <laughs> Bum. O co mu w ogóle chodzi? <laughs> Ciągle robi mi na przekór.
Myślę, że nie robi tego specjalnie.
I pięknie, prawie wszyscy w wodzie. Bawcie się dobrze, misie. Zieloniku, czy jeśli pozwolę ci pływać, to będziesz się ładnie zachowywał? Czy może znowu polecisz sobie do sufitu?
O, bracie, tu jest mnóstwo ludzi.
Fajne masz wrotki, Bandżi.
Tu chodzi o nas wszystkich. Musisz złamać zaklęcie wróżek.
No dobrze, zacznę od tego. Cześć, zastygła Bingo. Jeśli cię dzisiaj zraniłem, to bardzo przepraszam, mała. To musi być okropne, kiedy tata tak robi. Ale musisz pamiętać, że cię kocham i zrobiłbym dla ciebie wszystko. Dobra, to do dzieła!
Tak!
Tak!
Tańcz!
Wow!
<laughs> O, tak! <laughs> Dobrze ci idzie!
Jej! Brawo, tato!
Jestem dzisiaj królem tańca!
To działa!
To działa! Nie przestawaj!
Nie kończ, nie kończ!
To tego chciałyście, wróżki?
Oho, mamy rękę!
A może źle się bawicie?
O!
O! O!
O!
Bingo!
Bingo!
Wciąż tęsknisz za mamą?
Tak. Zabawa zajmuje moje myśli tylko przez krótką chwilę. Proszę, powiesz jej, żeby wracała.
No dobrze.
Dzięki, tato.
Tylko wiecie, ona serio nie mogła się doczekać tego bociankowego. Czego ja nie pojmuję. Bo kto by chciał oglądać jakiegoś tam bociana w śpioszkach?
Tato!
Przecież nie o to chodzi w bociankowym.
Właśnie, że oto. Mama spotyka się z koleżankami i ubierają losowego bociana w śpioszki.
Nie! Coś ci się pomerdało, tato!
Nie!
<laughs>
Czy ty naprawdę tak uważasz?
No to wytłumaczcie mi.
To jest przyjęcie dla pani, która niedługo urodzi dzidziusia.
Serio?
No przecież!
Są tam prezenty?
Tak, ale wszystkie dla Bobasa.
O, co można przynieść Bobasowi?
Dobrze, teraz w temacie naszej bingo.
Ja się tym zajmę i załatwię to po dobroci.
O!
Proszę, pingwinki.
O, jejciu! Widzę, że trzymasz sobie pingwiny w moim salonie. <clears throat> Przepraszam, sąsiadko.
O co chodzi? Nie mam czasu.
Proszę przenieść pingwiny.
Chcę, żeby zostały tutaj. No dobrze, przeniosę moje pingwinki.
Dziękuję, sąsiadko.
Ale gdzie teraz będą mieszkać?
Mam pewien pomysł. Hej, sąsiadko!
O, hej! Psia kostka! To hałaśliwy sprzęt mojego sąsiada.
Tak, wymienił się z Bingo na mini perłę.
O, jakaś ty śliczniutka. Tak, oj tak, tak, oj tak.
Rozkoszne zwierzątka, sąsiedzie!
Cii, mini perła lubi ciszę.
Oj, okej, sorki.
Bonjour.
O, dzień dobry. Chciałby pan kupić posąg?
O, tak. Zdecydowanie chciałbym jakiś nabyć. Ja, chwila, moment. Czy to nie aby magiczne posągi?
Ależ skąd? Nie ma w nich magii. To są przecież normalne posągi.
To cudnie, bo raz się sparzyłem na magicznych. Ups, zabawa stop, bip.
Królik kopie, królik kopie, tam i tu, tam i tu.
Fu, jak śmierdzi!
Przecież możesz poczekać na zewnątrz. Bip, przerwa stop, a więc poproszę ten posążek.
sto czterdzieści dolarusiów.
Dzięki.
Niech panu służy.
No, gdzie by tu postawić ten posąg? A, wiem, o tutaj. O, zapomniałem wziąć resztę.
Witam.
Chyba zapomniałem wziąć resztę.
Tak, proszę pana, bardzo proszę.
Hi, hi, hi.
Dziękuję, sklepikarzu. Wracam do mojego posągu, który stoi sobie tam, gdzie go... <gasps> Co?
Hi, hi, hi.
Ale co on tutaj robi? Przysiągłbym, że zostawiłem go tam. No cóż, odstawię go na jego miejsce. Bingo, wytrzymasz, aż wrócimy do domu?
Nie wytrzymam!
No dobra, dobra. Zaznaczysz krzaczek.
Tato, czy wszyściutko na ziemi składa się z atomów?
Tak, mała? E, tak, chyba wszystko.
A, tego nie da się wyłączyć!
Blue!
Ja chciałam tylko puścić troszeczkę wody!
Nawet sobie nie myśl, że się tu wykąpiesz!
Ta woda wszędzie się leje!
Bingo, czy ty zaraz skończysz?
Oj nie, to wodospad!
Hej, wynocha stąd!
Nie, panie Kruku, to jedzenie piecze w dziób!
A jeśli nigdy już nie zakręcimy tej wody!
Wynocha mi stąd!
Nazbiera się tej wody aż po chmury!
Długo tam jeszcze, Bingo?
Już kończę.
Aaaa!
Naprawdę długo już siusiasz, Bingo.
Skończyłam.
A kysz, a kysz!
Jej!
O, o.
Tatku?
Tak, mała?
Hej, ten koleś całkiem nieźle tańczy!
Wow!
Rere!
Brawo! Jestem Pawlowa, wybitna balerina.
To ona!
Rere!
Mój partner do tańca wziął i skręcił kostkę. On jest słaby. Malutka żabcia powiedziała mi, że spotkam tu nowego partnera.
Rere!
Ty zatańczysz ze mną wieczorem w Teatrze Wielkim.
Ja?
On?
Ty.
Rere!
I to wszystko dzięki tobie.
Rere! Rere!
Dzięki, mała żabciu.
Więc...
Pracowałam z nim kiedyś.